Tak, witam ponownie. Jest ze mną Bartek, który opowie mi, jak uczniowie szkoły dbają o środowisko. Bartek, do której klasy chodzisz?
Jestem uczniem klasy szóstej.
Jak w szkole dbacie o środowisko?
Między innymi uczestniczymy w akcji Sprzątanie Świata, to chyba we wrześniu, a na wiosnę sprzątamy tereny naszej miejscowości w ramach akcji gminnej.
Coś jeszcze?
Pewnie, w szkole zbieramy nakrętki, baterie, makulaturę oraz elektrośmieci. Pomagamy tym planecie oraz innym. Możemy też poprawić swoją ocenę z zachowania i przynosi nam to dużo satysfakcji. Co więcej, w klasach i na korytarzach stoją zrobione przez uczniów na lekcjach techniki kartony na papier czy plastik.
To wspaniale, ale czy wszyscy uczniowie segregują odpady?
Z tym bywa różnie. Czasami zdarza się, że w kartonie na papier znajdzie się plastik lub na odwrót.
Czy macie jakieś własne uczniowskie inicjatywy związane z ochroną środowiska?
Pewnie, co roku obchodzimy Święto Ziemi. W tym dniu odbywają się apele, rozwieszamy plakaty lub ubieramy się w kolory ziemi. Kiedyś nawet nakręciliśmy krótki filmik o święcie.
I to jest dobry moment, aby obejrzeć fragment tego filmu.
22 kwietnia obchodzimy Międzynarodowy Dzień Matki Ziemi.
Pierwsze Święto Ziemi zostało zorganizowane w Stanach Zjednoczonych w 1970 roku.
Idea Dnia Ziemi dotarła do Polski dopiero po roku 1989, a pierwszy Dzień Ziemi był obchodzony w Warszawie w 1990 roku.
Obecnie to największe ekologiczne święto obchodzone w 194 krajach.
Ma ono na celu promowanie postaw proekologicznych w społeczeństwie oraz budowanie wspólnej odpowiedzialności za naszą planetę.
Jego data została wybrana dla upamiętnienia manifestacji ekologicznej, która odbyła się 22 kwietnia 1970 roku. Brało w niej udział 20 milionów Amerykanów.
Od tej chwili upłynęło już 51 lat, a nasza planeta jest w coraz gorszym stanie.
Ziemia byłaby oazą piękna i spokoju, gdyby nie my ludzie.
Gdy mieliśmy ją, zaśmiecili, niszczymy zieleń, zatruwamy wodę, nie pozwalając żyć roślinom, zwierzętom i sobie.
Jesteśmy zachłanni i krótkowzroczni, potrzebujemy coraz więcej wygód i konsumujemy znacznie więcej, niż potrzebujemy.
Gonimy za pozornym szczęściem, a niszczymy to, co może je zapewnić. Z każdym rokiem zaciągamy coraz większy kredyt wobec Ziemi.
Zużywamy znacznie więcej zasobów, między innymi węgla, drewna czy wody, niż planeta jest w stanie odtworzyć.
Przyroda nie nadąża już za naszymi potrzebami.
Z roku na rok skraca się data określana jako tak zwany Dzień Długu Ekologicznego.
W 1993 roku ten dzień przypadał na 21 października. W 2003 roku data ta skróciła się do 22 września, aby w 2017 roku Dzień Długu Ekologicznego wypadł 2 sierpnia. W 2019 roku osiągnęliśmy najgorszy wynik od lat, bo już 29 lipca ludzkość wyczerpała zasoby naturalne, które mogły odnowić się w tym roku.
Czy zdajesz sobie sprawę, że każdego roku do oceanu wyrzucamy około 5 biliona kilogramów śmieci, a odpady z tworzyw sztucznych zabijają około milion stworzeń w oceanie rocznie?
Pierwszymi testerami jakości wody w niektórych wodociągach są ryby oraz małże.
Każda minuta prysznica to zużycie około 10 litrów wody. Zatem na 10-minutowy prysznic zużywamy około 100 litrów wody.
Po uruchomieniu tradycyjnej, kompaktowej spłuczki w toalecie wypływa z niej nawet 12 litrów wody.
ONZ szacuje, że do 2050 roku około 6 miliardów ludzi będzie mieszkało w rejonach dotkniętych niedoborami wody.
Metale, aby zniknąć z powierzchni Ziemi, potrzebują 50 do 200 lat, plastik około 500 lat, a szkło prawdopodobnie nie rozłoży się nigdy, ale...
Puszki aluminiowe i opakowania szklane mogą zostać poddane recyklingowi nieskończoność razy.
Proces recyklingu pozwala zaoszczędzić surowce i energię.
Do recyklingu puszek aluminiowych potrzeba około 90% mniej energii niż do ich produkcji.
Ponowne wykorzystanie jednej szklanej butelki to oszczędność ilości energii, która wystarczy, by przez 5,5 godziny oglądać telewizję lub 22 godziny pracować przy komputerze.
Z 35 butelek plastikowych można wyprodukować bluzę z polaru.
Papieru nie można przerabiać w nieskończoność bez pogorszenia jego właściwości. Szacuje się, że włókna wtórne mogą być przerabiane z zachowaniem jakości 3 lub 4-krotnie.
Lasy deszczowe są wycinane z prędkością 100 arów na minutę, co znaczy, że w przeciągu 80 lat zostaną całkowicie zniszczone.
Pamiętajmy, że 22 kwietnia to tylko symboliczna data, a Dzień Ziemi powinien trwać przez cały rok oraz że wszyscy jesteśmy odpowiedzialni za stan naszej planety.
Dlatego zmiany zacznijmy od siebie.